Witam. Pod moim ostatnią recenzją książkową, jaką zamieściłem na YouTube, pojawił się komentarz użytkownika Krzysztof Firszt, który poleca mi książkę Wodny Świat dotyczącą zmian klimatycznych. Przyznam szczerze, że tej pozycji nie znam. Nie znam też innych pozycji książkowych dotyczących zmian klimatycznych, więc nie będę Wam mógł nic z tego polecić, ale bardzo interesuję się tą tematyką. Jako miłośnik przyrody bardzo dużo słuchałem audycji odnośnie zmian klimatycznych, które zachodzą i są coraz bardziej groźne i niebezpieczne dla całej naszej planety. Więc jeżeli macie jakieś pozycje książkowe, to na pewno polecajcie je wszystkim, polecajcie je zwłaszcza osobom, które nie przywiązują wagi do tego i traktują to trochę z przymrużeniem oka, gdyż sprawa jest naprawdę bardzo poważna. Wczoraj miałem okazję uczestniczyć w manifestacji w Krakowie dotyczącej pożarów w Brazylii, gdzie płonie Amazonka. Młodzi ludzie ze strajku klimatycznego zorganizowali taki bardziej happening niż manifestację na krakowskim rynku, gdzie chcieli zwrócić uwagę mieszkańcom Krakowa, mieszkańcom Polski na sytuację, która jest ogromnym zagrożeniem dla naszego całego świata i spróbować wywrzeć presję na polityków w Polsce, żeby ci wywarli presję na rząd Brazylii, aby zaczął coś z tymi pożarami robić, bo jeżeli nic się nie stanie i spłonie nam już, spłoną płuca ziemi, biorąc pod uwagę to, że mieliśmy pożary jeszcze w tym roku na Syberii, w Rosji i podobno jakieś bardzo duże pożary też były w Hiszpanii, to zmiany klimatyczne, które są dla nas bardzo groźne, przyspieszą jeszcze bardziej. Pełną relację foto i wideo możecie znaleźć na portalu 3d-press z tej manifestacji. Więc zachęcam do odwiedzin, tym bardziej, że tam w materiale wideo są pełne przemówienia osób, które zabierały głos na tej manifestacji. Tyle w odpowiedzi na komentarz. Czekajcie na następne nagranie z następną recenzją książki.